Powiem Ci, jak mieć sześciopak, płaski brzuch cały rok, cały czas. Jeżeli nie poznasz tych rzeczy, to możesz być pewien, że prędzej czy później Twoja sylwetka się pogorszy, prędzej czy później będziesz miał efekt jojo, zalejesz się, że tak powiem, i będziesz wyglądał źle. Te rzeczy są kluczowe, żeby długofalowo fajnie wyglądać, być wyrzeźbionym. Więc oglądaj, każda z tych rzeczy jest kluczowa. Jeżeli chcesz zgubić tłuszcz brzucha, chcesz zmienić sylwetkę, już w tą niedzielę o dziewiętnastej odbędzie się mój darmowy webinar. Jak zgubić tłuszcz brzucha, jak zmienić sylwetkę w dziewięćdziesiąt dni. Nawet jeżeli próbowałeś już wiele razy. Zapisz się koniecznie, widzimy się na żywo. Liczba miejsc jest ograniczona, sprawdź, czy są jeszcze miejsca. I po co w ogóle takie nagranie? Ponieważ większość osób, tak naprawdę około dziewięćdziesiąt procent, a nawet więcej, nie potrafi utrzymać sylwetki, nie potrafi utrzymać wagi. Jeżeli spojrzysz na kulturystów, którzy startują w zawodach, momentalnie się e, objadają i mają, e, psują sobie sylwetkę. Jeżeli patrzysz na inne osoby, które się odchudzają na jakiekolwiek badanie, to ktoś zmienia sylwetkę, fajnie wygląda, a później mija trzy miesiące, mija rok, mija dwa lata i sylwetka wygląda bardzo słabo. I najważniejsza rzecz i taki wstęp do całego nagrania to jest to, że liczenie kalorii, trzymanie diety, yy, robienie formy, tak, osiąganie sześciopaka, sześciopaku, to jest inny proces niż utrzymywanie formy, niż utrzymywanie jakiejś sylwetki. I teraz, w momencie robienia formy, dieta, liczenie kalorii to są super narzędzia, to powinno być, ale te wszystkie narzędzia, tak, dieta, plany żywieniowe, liczenie kalorii, yy, one są po to, żeby po jakimś czasie, i ten czas to jest od trzech do dwunastu miesięcy, według mnie szybciej się tego nie da zrobić, minimum właśnie te trzy miesiące, a tak średnio sześć dwanaście, trzeba zbudować nowe odpowiednie nawyki, odpowiednie mm, zasady odżywiania, które później spowodują, że będziemy utrzymywali fajną formę, że będziemy dobrze wyglądali. I jeżeli tego nie zbudujesz, właśnie tych nawyków, tych rzeczy, które już są dla ciebie automatyczne, tak bym powiedział, tak? Czyli je po prostu robisz, bo wiesz, że tak powinno być, to nie ma szans, żeby utrzymać formę, nie ma szans, żeby dobrze wyglądać cały czas, bo no i tak wrócisz do tego, co było wcześniej, tak? Do jakichś tam swoich złych nawyków, tak? Więc teraz podam Ci takie najważniejsze według mnie nawyki, najważniejsze rzeczy, które ja mam w diecie, które też później uczę moich podopiecznych, które powinny być w Twojej diecie i właśnie prawidłowy proces robienia formy odchudzania powinien to zawierać, czyli wchodzisz w jakiś proces, tak, przez trzy, sześć, dwanaście miesięcy i później masz odpowiednie nawyki, odpowiednie rzeczy, które powodują, że dobrze wyglądasz. Jeżeli tego nie masz, to na pewno później wrócisz do wagi wcześniejszej albo sylwetka się pogorszy. Więc teraz Ci powiem, jak tego uniknąć. Jeden, regularna aktywność. I teraz niezależnie, czy to będzie siłownia, która fajnie utrzymuje formę, sylwetkę, czy to będzie, nie wiem, jeżdżenie na rowerze, czy to będzie granie w, granie w koszykówkę, musisz mieć jakiś ruch. I jeżeli tego nie będzie, jeżeli nie będziesz miał jakiejś fajnej aktywności, którą w zasadzie polubisz, którą będziesz miał regularnie, no to sylwetka będzie się pogarszała, prędzej czy później, tak? Nie ma jakby siły. I teraz ważne jest to, że to nie musi być dziennie katowanie się, tylko często to wystarczą trzy treningi w tygodniu albo codzienna jakaś mała aktywność, którą masz, żeby fajnie sobie funkcjonować. I teraz twoim zadaniem jest to, żeby znaleźć taką formę, która ci pasuje, e, taką aktywność, która ci pasuje, ale ważne, że ona musi być, więc bez odpowiedniego ruchu sylwetka na pewno się pogorszy. Drugi nawyk, zastąpienie napojów cukrowych, kalorycznych tymi bezkalorycznymi napojami, które nie mają kalorii. I to też jest świetny nawyk, który w pewnym momencie powoduje, że wybierasz produkty, które w płynie nie dostarczają ci kalorii. I bardzo <laughs> najprostszy przykład, zamiast kolę normalną, która ma dziesięć gramów cukru na sto mililitrów, bierzesz sobie kolę zero i ona ma zero cukru, zero kalorii albo tam znikome ilości i to powoduje, że zaoszczędzasz pewne kalorie. I chodzi o to, że w tym procesie odchudzania, jeżeli robisz dobrze formę, na początku możesz lubić normalną kolę, tak? Albo lubisz soki, soki też mają bardzo dużo cukru, tak? No i, i w procesie odchudzania sobie to zmieniasz na wodę, na herbaty albo nawet tą kolę zero, tak? I po jakimś czasie to jest dla ciebie okej. Czyli lubisz bardziej kolę zero, lubisz soki, lubisz wody, to jest dla ciebie okej niż kolę normalną. I to masz dobrze zbudowany nawyk, który później powoduje, że nie dostarczasz dodatkowych kalorii, więc to powinno być zbudowane w tym okresie. Zapamiętaj sobie, picie jakichkolwiek napoi bez kalorii. Kolejna rzecz, warzywa i owoce w każdym posiłku. Połączyłem warzywa i owoce, bo raz będą y, warzywa, a raz będą owoce i to tak fajnie się komponuje. Czyli ucząc się odpowiednich, odpowiedniego odżywiania w pewnym momencie komponujesz tak posiłki, że na przykład jeżeli posiłek jest słony, to tam zawsze jest jakieś warzywo, zawsze jest jakiś ogórek, zawsze jest jakiś pomidor, zawsze jest jakaś, nie wiem, surówka, coś takiego. A jeżeli jest na przykład na słodko, no to wtedy jest ten owoc, no to wtedy już nie dodajesz pomidora, no bo nie pasuje, tak? Ale już masz w nawyku komponowanie posiłków w taki sposób, że zawsze albo jest ten owoc, albo jest jakieś warzywo. I tu nie chodzi tylko o to, że owoce, warzywa są zdrowe, witaminy i tak dalej, ale chodzi głównie o kwestię sytości, błonnik z warzyw i kwestię słodkości z owoców. Czyli jedząc codziennie owoce, e, wplatając je w dietę, mamy słodkie rzeczy, słodkie rzeczy, które nie mają sporo kalorii i to powoduje, że mamy mniejszą ochotę na inne rzeczy, które są słodkie. Więc nawykiem jakby słodkości w twojej diecie powinien być owoc, a nie na przykład e, czekolada, nie? Albo coś, coś innego, co jest słodkie. Kolejna rzecz, białko w każdym posiłku. I też jeżeli zaczynasz, to możliwe, że w posiłkach nie masz zawsze białka. Przechodząc przez odpowiedni proces, już wiesz, że to białko jest bardzo ważne do kształtowania sylwetki, do utrzymania masy mięśniowej, ale też do uczucia sytości i w pewnym momencie automatycznie komponujesz tak posiłki, że zawsze tam jest białko. To jest bardzo fajne rozwiązanie, które właśnie daje Ci uczucie sytości, które utrzymuje masę i dostarcza też mniejszej ilości kalorii z białka, na przykład zamiast tłuszczu. Kolejna rzecz, Higiena snu. Bez odpowiedniego snu, i tutaj niekoniecznie chodzi o długość snu, że musisz spać, nie wiem, osiem dziewięć godzin zawsze, bez odpowiedniej jakości snu, yy, wstaniesz rano i będzie ci się chciało jeść złe rzeczy. Więc musisz, albo w zasadzie automatycznie w pewnym momencie dbasz o higienę snu, czyli e, idziesz w odpowiednim momencie spać, nie wiem, nie, nie zarywasz całej nocki i to staje się twoim trybem życia. Ja to mogę na swoim przykładzie <laughs> podać. Z trybu życia, nie wiem, wieczornego, imprezowego, tak? Kiedy jest rozregulowany organizm i ciężko jest fajnie jeść. Teraz mój tryb życia jest taki, że chodzę regularnie spać, wysypiam się i oczywiście ja teraz na przykład mam synka bardzo małego i mam problemy ze spaniem w nocy i mało śpię, ale mimo wszystko staram się dbać o tą higienę na tyle, na ile mogę, e, o to dbam i to powoduje, że lepiej potrafię się odżywiać automatycznie, tak, bez trzymania jakiejś tam konkretnej diety, więc musisz zadbać o higienę snu. I rzecz, która spina to wszystko, to odpowiedni cel. Według mnie, jeżeli osiągniemy jakąś formę, mamy jakąś sylwetkę, to powinniśmy mieć inne cele. Niekoniecznie celem musi być, nie wiem, robienie masy, redukcja albo utrzymanie formy, ale fajnie jak ten cel jest powiązany właśnie z wyglądem sylwetki. Czyli jeżeli, nie wiem, uprawiamy jakiś sport, ustawiamy sobie inne cele, tak, jakiekolwiek, to już musi być twój cel, które się wiążą z tym, żebyś dobrze wyglądał. Bo jeżeli e, jakby będziesz, że tak powiem, musiał dobrze wyglądać, będzie to powiązane z jakimś twoim celem, to będzie ci dużo łatwiej trzymać się tych nawyków, nawet w momentach, kiedy na przykład będzie jakoś gorzej, tak? Więc ja jestem zwolennikiem tego, że nawet jeżeli już osiągniesz jakąś sylwetkę, to ustawiasz sobie jakiś cel konkretny i to jest albo utrzymanie, albo osiągnięcie czegoś dalej, czegoś innego, ale to jest powiązane na przykład z dobrą sylwetką, z dobrym wyglądem, żebyś te nawyki mógł w miarę kontrolować. Bo będzie tak, że będą jakieś gorsze momenty i wtedy właśnie ten cel trzyma cię w takich ryzach, powiedzmy, fajnego funkcjonowania i, i tego, żeby sobie nie wrócić do tych starych nawyków. Więc to było na tyle w tym nagraniu. Jestem ciekaw, ile ty potrafiłeś utrzymać formę albo miałeś formę najdłużej, a może teraz masz formę. Daj mi znać, napisz mi tutaj w komentarzu, jak to u ciebie wygląda, czy właśnie potrafisz tak utrzymywać formę cały czas, a może dopiero się tego uczysz dzięki temu nagraniu. Czekam na twój komentarz i do kolejnego. Na razie.